Dziękuję bardzo, pani poseł. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Antoniego Błądka, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister. Minął rok, odkąd rządzi PO-PSL i można śmiało powiedzieć, że jest to rok eksperymentowania na służbie zdrowia, na emeryturach, na bezpieczeństwie Polski. Dziś natomiast pani minister prezentuje nam kolejny eksperyment, który ma się odbyć na najmłodszych, na dzieciach. Dlatego z tego miejsca pragnę zaapelować do rządu Donalda Tuska oraz rządzącej koalicji: przestańcie eksperymentować i zacznijcie prowadzić dialog społeczny. Rozumiem, że mija rok, odkąd rządzicie i wypadałoby się pochwalić jakąś reformą, ale nie róbcie tego na siłę, w dodatku kosztem dzieci. Proponowana reforma staje się tym bardziej niebezpieczna, że kiedy brakuje środków finansowych na wprowadzenie sześciolatków do szkoły, to prawdopodobnie cięcia budżetowe najbardziej uderzą właśnie w rezerwę celową na to zadanie. Oczywistym jest, że samorządy nie są gotowe na tę reformę w tak szybkim czasie. Dlatego może ministerstwo zamiast szukać wątpliwych rozwiązań, może zacznie pracować nad poprawą bazy szkolnej oraz przedszkolnej, poprawi bezpieczeństwo w szkołach i wtedy będziemy mogli przystąpić do debaty. Na koniec pozwolę sobie przytoczyć cytat z wywiadu z panem Michałem Bonim, szefem doradców premiera. Powiedział on: ale sześciolatki muszą iść do szkół, bo chodzi również o to, żeby wcześniej kończyły edukację. To element polityki rynku pracy, bez tego nie będzie miał kto zarabiać na nasze emerytury. Pytam więc, czy celem dzisiejszej reformy jest to, by sześciolatki zaczęły wcześniej pracować na nasze emerytury?